Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w kolejnym odcinku na moim kanale, w drugiej części całej paczki zdrapki Kasa w sejfie. Tak jak widzieliście już w pierwszej części wyłączyłam, to znaczy pauzę włączyłam, żeby napić się, bo mi w gardle zaschło. No i byłam pewna, że ją włączyłam, ale niestety tak się nie stało. Zorientowałam się dopiero na samym końcu filmiku. No ale tak jak widzieliście, uważam, że fajnie, fajnie jest zrobione, bo pokazałam Wam każdą jedną drapeczkę, która była. Jest opcja sobie policzenia. Pamiętajcie o konkursie, który ma być na moim kanale. W sensie pod tamtym filmikiem z części pierwszej napiszcie, jaką kwotę obstawiacie, że będzie w całej paczce tej zdrapki. Pierwsza część, powiem Wam, że wyszła fantastycznie. Druga część okaże się, ile będzie pustych, a ile będzie pełnych. To są zdrapeczki, kochani, z pierwszej części. Od 1 do 21 to tam były puste, tu są pełne, które są wygrane. A te są, kochani, od 26 numeru do numeru 50. Tak jak widać, to są zdrapki, które będziemy drapać w części drugiej. Także trzymajcie, kochani, kciuki. Kamerę już mam na pewno włączoną. Nie będę już nic ruszała, najwyżej będę kasłać na <laughs> kanale, chociaż postaram się, bo no niestety wyschło mi w gardle i coś mi tak drapie tam, ale na szczęście jest wszystko dobrze. Dobrze, kochani, bierzemy się za część drugą. I po tym odcinku, w następnym filmiku, jaki będzie, będziemy losować zwycięzcę. Ja sobie przeanalizuję, kto trafił, ile będzie, bądź osoby, które były bardziej bliżej wygranej, która będzie na tych zdrapkach. Także kochani, trzymajcie kciuki, subskrybujcie mój kanał, oglądacie, wchodzicie, zostawcie łapeczkę, subika, coś po sobie, to będzie naprawdę przyjemnie dla mnie. A będę wiedziała, czy podobają Wam się filmy i chcecie więcej. Dobrze, kochani, bierzemy się za drapanie, zdrapeczka z numerem 26 i szukamy oczywiście napisu kasa. Zobaczymy, jak nam pójdzie ta część druga. Może też będzie fajnie, bo część pierwsza wyszła fantastycznie, powiem Wam. Także jak już sobie tam oglądaliście, to sobie na pewno podliczyliście.
I zobaczymy. Tutaj na razie nie mamy napisu kasa, czyli ta zdrapeczka jest pusta. Zdrapeczka z numerem 27. Tutaj nie ma też napisu kasa, jak na razie. Tutaj też nic. Tutaj też jest pusta. I tutaj też nic nie ma. Także podejrzewam, że w drugiej części zdrapek może być więcej pustaków jak trafionych. Oby tak też się nie stało, żeby też były pełne. Także tak jak powiedziałam, w pierwszej części obstawiacie, kochani, ile będzie z całej paczki. I w pierwszej części ja napiszę na końcu, zanim wrzucę ten filmik drugi, napiszę koniec i już komentarze nie będą brały udziału. Po tym, zanim wrzucę drugi filmiczek, po prostu sobie przejrzę to wszystko, zapiszę i będę już wszystko wiedziała. Także będzie dobrze. Dla Was będę miała zdrapeczki za 10 zł. Jeżeli będzie kilka osób, to wtedy wylosujemy spośród tych osób jednego szczęśliwca. Oczywiście coś dorzucę, bo ja to lubię, jak paczka jest troszkę bogatsza niż same zdrapeczki, bo to tak jest przyjemniej. Na tej zdrapce 29 też nic nie było. Zdrapeczka z numerem 30. Mamy pierwszą wygraną. W końcu. Patrzcie, mamy drugą wygraną. Bardzo fajnie. Czy coś się jeszcze nam trafi? Proszę. O, patrzcie, kochani. No świetna zdrapa, patrzcie. Jedna, druga, 3, 4, 5. 5 kasiorków. Coś będzie jeszcze? No już nie. Teraz zobaczymy, coś tutaj się nam kryje. A mamy 5 złotych. 5 złotych to już mamy dyszkę. I tu mamy 5, czyli mamy 15, czyli na tej zdrapce mamy 25 złotych. Zdrapeczka z numerem 30. Fantastycznie, kochani, bardzo się cieszę.
Teraz drapeczka z numerem 31. I szukamy następnej wygranych. Co chwilę zerkam, czy mi się kamera pali, bo już po prostu nie chcę, żeby znowu coś nie wyszło tak, jak powinno, a nagrywało się dobrze. Tutaj też nie mamy napisu kasa. No ale już pierwsza nam dała fajny wynik. Super, czyli w tej drapeczce też nic nie ma. Teraz drapeczka z numerem 32. Tutaj nie mamy napisu. Tutaj również. Tutaj też nie. Tutaj. Tu pusto. Tutaj również nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. I tutaj też nic nie ma. Na razie mamy jedną wygraną, konkretną. Teraz tutaj, czy tutaj nam się trafi napis kasa? Bo tego oczywiście szukamy. Tutaj też nie ma. Tutaj również. I tutaj. O. Czyli nie ma. Ta zdrapeczka jest przegrana. Tutaj również nie mamy napisu. Widzicie, już jest coraz mniej. Także w drugiej części, druga część może być troszeczkę słabsza i może być więcej pustych drapek, ale to jest do przewidzenia. Tutaj też nie mamy napisu kasa. Drapeczka z numerem 35. Tutaj też nie ma. Tutaj również. Gra trzecia nie ma. Czwarta nie ma. Jest w grze piątej. Mamy napis kasa. Super.
Tutaj też. I tutaj. Czyli mamy jedną wygraną, a jest to 10 zł, kochani. Bardzo fajnie. Czyli mamy nawet plusik na tej zdrapce. Zdrapka z numerem 36. Pierwsza gra pusta, druga pusta, trzecia pusta, czwarta też, piąta pusta, na szóstej też nic nie ma, siódemeczce nie ma, gra ósma też nic nie ma i gra dziewiąta nic nie ma. Teraz będzie zdrapeczka 37. Tutaj nic nie mamy. Tu też nie ma napisu. Tak. Tutaj też nie mamy. Tutaj też nie. Tutaj też nie. I tutaj również pusta zdrapka. Następna zdrapeczka z numerem 38. I szukamy napisu. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. Tutaj również nie ma. I tutaj też nie ma. Teraz zdrapeczka z numerem 39. Tutaj nie mamy nic, kochani. Tutaj też nie. W tej grze również. Pamiętajcie, kochani, żeby zostawiać subskrypcje, łapeczki do góry. Zostawiajcie po sobie jakiś fajny ślad. Ja to wszystko widzę. Także jest mi niezmiernie miło. Następna zdrapeczka 40. I szukamy sobie kasy. Zobaczcie, ile pustych jest teraz. Fajnie by było, jakby była co druga, no ale niestety tak się nie da. Zobaczymy, czy jeszcze coś nam tutaj wpadnie. Na razie jest pusto. Teraz zdrapeczka z numerem 41.
Tutaj nie ma nic. Tutaj też nie ma. Tutaj też nie. I tutaj jest puściutko. Tutaj też nie ma i tutaj też nie ma. Już nam zostało niewiele, ale kasy napisów tej drugiej części jest bardzo mało. Ciekawa jestem, jak Wam pójdzie obstawianie, ile będzie na całej paczce. Ja drapię teraz, także jeszcze nic nie wiem. Także wszystko się okaże na koniec. Pamiętajcie, że tylko w pierwszej części filmiku będą brały osoby udział. Ja będę miała wszystko spisane, bo sobie zapiszę każdy jeden komentarz z każdą kwotą, każda osoba. Także tutaj się nic nie da wyczarować, ani dodać, ani dopisać. Edytowane komentarze oczywiście nie biorą udziału. Na razie kaski nie mamy. Zobaczę, ile będzie komentarzy. Jak będzie dużo subskrypcji, dojdzie dużo, dużo komentarzy, dużo będziecie obstawiać, to może wybiorę dwie osoby. Także u mnie to jak z wiatrem. Co chwilę może się coś tam zmienić. Lubię dodawać, jeżeli będę widziała, że naprawdę fajnie angażujecie się w moje konkursy, będę dodawała. Na pewno nie odejmowała, ale dodawała. Także subskrybujcie, kochani, łapeczki zostawiajcie, bo to o to chodzi tutaj na naszych drapingach. Teraz mamy, zobaczcie, jak pusto, dużo zdrapek. Mówiłam, że ta druga część będzie chyba mniej. No ale jeszcze mamy parę zdrapeczek, także się może jeszcze wszystko wydarzyć. Tutaj na razie nic się nie dzieje. Następna zdrapeczka pusta. Zobaczcie, chyba już po kolei z 5 pustych jest. Tutaj mamy 46, także już zbliżamy się do końca. Podejrzewam, że może jeszcze jedna wpadnie po drodze. O, mamy. Tu może jeszcze 5 wpadnie po drodze. Dobrze by było.
Także, kochani, na razie jest jedna wygrana, a pod tą wygraną mamy marniutkie 5 złotisza. Także zobaczymy dalej. Mamy zdrapeczkę z numerem 47. Tutaj nic nie ma, jak widzicie. Nadrapie się, nadrapie się. Ale cóż, lotto nam na pewno nie da wygrać. Ono nam da pograć, ale nie da nam wygrać. Ta jest pusta. I kochani, drapeczka z numerem 48. I mamy, co my tu mamy? Na razie nie mamy nic. Zerkam na kamerę, czy oby się na pewno pali. Tutaj też nic nie mamy. I tutaj nie ma. I tutaj nie ma. Czyli ta zdrapka jest przegrana. I zostały nam, kochani, dwie ostatnie zdrapeczki. Zdrapeczka z numerem 49. I szukamy napisu, czy będzie napis kasa, czy to już koniec. Może jeszcze coś będzie. Tutaj nic nie ma. Tutaj również. I tutaj też nie ma. Dobra, czyli ta też jest pusta, bardzo przykro. No i kochani, mamy ostatnią zdrapeczkę. Tak jak już wspomniałam, zostawcie subskrypcję, łapeczki do góry, komentarz mile widziany i pamiętajcie o konkursie. A my drapiemy już ostatnią zdrapeczkę. Tak. Tutaj też nic nie ma. Tutaj również nic nie ma. Czy tu jeszcze nam coś wpadnie? No, kochani, no niestety. Także, kochani, na drugiej części zdrapek mamy tylko Mamy tylko raz, dwa, trzy drapeczki. Także na 25 drapeczek w części drugiej tylko 3 wygrały, także powiem Wam bardzo, bardzo marnie. Za to pierwsza część dała nam czadu. Jest tego trochę więcej, także ok, ja sobie to teraz, kochani, podliczę wszystko i w następnym odcineczku już niebawem będzie rozwiązanie konkursu. Ile obstawiacie, że jest w tej paczce? Po dzisiejszym odcinku już na pewno wiecie i wiecie, kto miał rację, komu się udało. Także zobaczymy. Dobrze, kochani, ja się z Wami już żegnam. Do usłyszenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa, kochani.